Dobry wieczór, szanowni państwo. Dzisiaj zamierzam zrobić pewne eksperymentum. Mam nadzieję, że trochę mi lepiej się uda niż moje standardowe eksperymenta, które mi nie wychodzą z reguły, ale bądźmy dobrej myśli, prawda? Do zrobienia tego eksperymentum zainspirował mnie David z kanału The 8-Bit Guy, który kiedyś się nazywał The iBook Guy. W każdym razie on ma taką serię kilku, powiedzmy, filmików, które się nazywają Is It Obsolete, czyli bierze jakiś stary sprzęt i używa go tam przez tydzień i potem wydaje werdykt, czy jest to sprzęt przestarzały, już nieużywalny, czy jednak można go nadal używać. I ponieważ teraz generalnie każdy sprzęt elektroniczny, który się kupi w sklepie, to jest przestarzały właściwie dzień po zakupie, a przynajmniej tak się chce nam wmówić, no to postanowiłem, ponieważ mam taką akurat możliwość, sprawdzić, czy to rzeczywiście prawda, czy sprzęty, powiedzmy, sprzed wielu lat są już kompletnie nieużywalne, do dupy, do niczego się nie nadają i trzeba sobie koniecznie kupować co rok nowy telefon za dwie paczki. W tym celu postanowiłem, że przez tydzień będę używał jako swojego telefonu tego oto urządzenia. To jest iPhone 3GS. To jest ten sam, który Wam już kiedyś pokazywałem, tylko że zrobiłem z nim pewien taki no remont mu zrobiłem w zasadzie, można powiedzieć. To jest pierwszy w życiu telefon, który otworzyłem i potem poskładałem go do kupy i cud, że działa. No w każdym razie no to jest jego poprzednia klapka, wyglądała kiedyś tak, jak widzicie, trochę tak nieszczęśliwie. No teraz wygląda trochę lepiej, prawda? Chociaż nawet połysk odzyskał trochę i też tutaj szkiełko od aparatu nie jest porysowane, w związku z czym wychodzą <laughs> troszkę lepsze zdjęcia. No w każdym razie, jak się kiedyś zastanawialiście, dlaczego wymiana plecków w tym telefonie kosztuje powiedzmy 130 zł, to dlatego, że wszystkie bebechy są do tego przyśrubowane i trzeba je generalnie stąd wypruć płytę główną, antenę Wi-Fi, dock, silniczek wibracyjny, wszystko po prostu trzeba z tego wyciągnąć i przepierdaczyć do nowej obudowy. To jest straszna dziwka. <laughs> I no, zrobiłem to, ale nie wiem, czy drugi raz już bym się zdecydował na takie zabawy, bo to jest straszna babranina. Jeszcze wymieniłem też przycisk Home, w związku z czym teraz działa normalnie, nie trzeba się jakby gimnastykować z Assistive Touch. Niestety nie udało mi się doprowadzić, znaczy nie wymieniałem po prostu tego tego obwodu tutaj. Przyciski głośności działają, to nie działa, no ale no, kiedy ostatni raz tego użyliście tak na dobrą? Znaczy, jak już się ma, to się używa, no ale no, można przeżyć bez tego. No w każdym razie będę używał tegoż oto telefonu. On to jest rocznik 2010? 9? Jakoś tak. No w każdym razie ma tak 6-7 lat, prawda? Właściwie 8 już, to jest 2017. Ostatnia wersja iOS, którą on obsługuje, to jest iOS 6.1.6. No oczywiście działa ta funkcja, nie pamiętam już, jak ona się nazywa, w każdym razie, że jak się ściągnie apkę, która nie jest kompatybilna, to on proponuje ściągnięcie starszej wersji, która jest kompatybilna z tym systemem. To jest bardzo fajne, w związku z czym no tak naprawdę wszystkie takie rzeczy się da tutaj uruchomić. Facebook Messenger działa, główny komunikator, którego używam, jeżeli w ogóle używam jakiegoś. Dysk Google działa, Google Mapy też działają. No generalnie większość aplikacji da się zainstalować. No zobaczymy, czy da się przeżyć na tym sprzęcie. Tak po prostu. Ale żeby nie było za łatwo, to postanowiłem, że do moich takich głównych, znaczy głównych, takich jakichś większych rzeczy typu leżenie w wannie, oglądanie YouTube'a albo jakichś takich innych poważnych zadań typu nie wiem, szukanie głupot w internecie, będę stosował tego oto potwora. Tak, to jest iPad, iPad, nie 2, nie 3, nie 10, tylko po prostu iPad. No on jest bardzo, udało mi się go, że tak powiem, dziabnąć w bardzo, jest praktycznie w idealnym stanie. No i żeby też ułatwić sobie trochę to zadanie, no to to jest jego taka najbardziej wypaśna wersja po pełnej bandzie, znaczy 64 giga pamięci, GPS, prawda, wejście na kartę SIM, gdzie mam Aero wetknięte, więc no tak przynajmniej sobie trochę tutaj ułatwiam. Ogólnie sprzęt jest w świetnym stanie, wszystko działa, przycisk Home działa bez problemu, bateria trzyma jak żylata, po prostu przez, jak się w miarę oszczędnie używa, to tydzień można na tym siedzieć bez problemu. No i zobaczymy, zobaczymy. No oczywiście do jakichś poważniejszych, takich już naprawdę poważniejszych rzeczy, nie wiem, jak będę musiał z roboty coś zrobić, no to już będę używał normalnego kompa. Ale postaram się powstrzymać od używania fancy schmancy tabletów i kosmicznych smartfonów z kosmosu. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Życzcie mi szczęścia.